Ja rower mam już od ponad miesiąca, ale jest z nami też Romek Kwaśny i Bartek Giemza, którzy także mają swoje sztuki od niedawna, ale już zdążyli na nich pojeździć, więc będziecie mogli usłyszeć, jakie odnieśli wrażenia w porównaniu szczególnie z ostatnim modelem. Co najważniejsze, Active Braking Point, charakterystyczna cecha dla Treka, plus high pivot i odmieniona geometria. Płaski widelec, pionowa rura podsiodłowa, ma to i podjeżdżać, i zjeżdżać jak szalone. Do tego regulowana geometria, zupełnie nowy Slash. Jest ze mną Romek Kwaśny, który ściga się w enduro z sukcesami, staje na podium, wygrywa zawody. Tradycyjnie jeździ na Slashu, jeździł na poprzednim, jeździ już na nowym. Jakie widzisz podstawowe różnice między poprzednią wersją a nową?
No przede wszystkim ma high pivota. Poprzedni model nie miał high pivota, ten ma. Drugą konkretną taką różnicą to jest koło z tyłu 27,5. To wszystko składając razem, rower stał się dużo bardziej przyczepny w zakrętach, dużo lepiej klei i dużo sprawniej skręca.
Myślisz, że to zawieszenie przede wszystkim powoduje to klejenie? Jaka jest Twoja opinia na ten temat?
No myślę, że tak, że ten high pivot powoduje to właśnie, że to koło zupełnie inaczej pracuje na różnych nierównościach i jest przez to dużo bardziej przyklejone, dużo płynniej.
Ale do tej pory jeździłeś przede wszystkim na kole 29, tutaj seryjnie masz 27. To jest w ogóle ciekawostka, bo mój ma 29, a jeżdżę na nim ponad miesiąc i lubię to. Czy będziesz zmieniał koło, czy jakby te pierwsze wrażenia z tego maleta są takie, że zostaniesz przy 27?
To trudno powiedzieć, czy zmienię, bo jeżdżąc tutaj w Szczyrku na traskach, to z tym kołem 27,5, a pierwszy raz w życiu jeżdżę w ogóle na kole 27,5, robi na mnie ogromne wrażenie w zakrętach.
Okej. Okej.
Po prostu ten rower niesamowicie skręca, jest niesamowicie przyczepny, bardzo szybko i sprawnie można przez to zakręt pokonać. Natomiast nie wiem, co się stanie, jeżeli wrócę na trasy, które są dużo bardziej proste, dużo bardziej kamieniste, dużo bardziej korzeniste, czy wtedy ten rower też będzie utrzymywał tak fajną prędkość jak w zakrętach.
Mhm. Ty jesteś też mocnym zawodnikiem, znanym z tego, że dobrze jedziesz pod górę. Czy miałeś już okazję sprawdzić, jak ten rower podjeżdża?
Wiesz co, tak, byłem dwa razy przejechać się pod górę i naprawdę też Też miałem mieszane uczucia, jeżeli chodzi o podjeżdżanie, o prowadzenie tego łańcucha tutaj i tak dalej, ale naprawdę przez to, że podsiodłówka jest dużo bardziej wyprostowana, to naprawdę podjeżdża się prawie jak na rowerze XC. Jestem po prostu w szoku.
Szczerze mówiąc, mam podobne wrażenie, a mam wersję aluminiową, to jest 8, tu jest 9,8, tak?
9,9.
9,9. Byłem mile zdziwiony, jak to podjeżdża. Rzeczywiście to pionowe ustawienie sztycy powoduje, że rower idzie pod górę. Jest z nami Bartek Giemza, który także już lata nowym Slashu. Właśnie to jest to. Podobno high pivoty nie latają. Czym się różni nowy Slash od poprzedniego? Czy dla Ciebie te różnice są w ogóle zauważalne?
Tak, różnica jest bardzo zauważalna. Ja nie lubię jeździć tras enduro i DH z racji tego, że wszystko mnie boli, jak po nich jeżdżę. Jak wsiadłem na ten rower, pomyślałem, kurczę, może się polubię z tymi trasami, bo nie muszę zbyt wiele robić, a ten rower sobie leci, wszystko fajnie wybiera, ale czuć na skokach, że on nie jest do końca tak skoczny, jak ja to lubię w rowerach, ale za to jest dużo lepiej w trudnym terenie.
To znaczy, że się, jakbyś to opisał, to znaczy, że się lepiej trzyma gruntu i tłumi?
Dużo lepiej trzyma się gruntu. Ja zawsze na trasach typu enduro, jak na przykład w Szczyrku, mam problem z przyczepnością kół. Zawsze albo muszę dać mniej ciśnienia, albo coś pokombinować. Tutaj wyciągnąłem rower z kartonu i po prostu pojechałem na trasy i czuję się bardzo dobrze na nich.
Masz tak samo w konfiguracji jak Roman w malecie. Czy dla Ciebie, dla osoby, która lubi generalnie latać, skakać, ten malet to zaleta, wada, czy w ogóle nie ma różnicy? Jak to wygląda?
Dla mnie nie ma różnicy, bo ja w starym Slashu od 2 lat stosuję muleta z tyłu 27, więc nawet ciężko mi powiedzieć, jakby było na 29.
Okej.
Jakby nie do końca czuję, że coś się zmieniło pode mną, oprócz tego, że ten rower bardzo fajnie płynie po tych trasach, gdzie są trudniejsze te elementy, bardzo fajnie skręca, bardzo fajnie wszystko przejeżdża na wprost, jedzie tam, gdzie chce, więc jak dla mnie bomba.
Czy widzisz też różnicę w podjeżdżaniu? Bo Trek używa takiego sloganu, że to najlepiej podjeżdżający rower enduro.
Podjeżdżałem na nim mało, ale zauważyłem to, że nawet kiedy nie blokuję tego zawieszenia, ten rower podjeżdża, co jest o tyle jakby dziwne czy śmieszne, że mamy tutaj dosyć dużo zębatek, więc mogłoby się wydawać, że to podjeżdżanie będzie cięższe, ale tak nie jest, a jak zablokujesz sobie całkowicie tutaj zawieszenie, to w ogóle jest wrażenie, jakbyś jechał na sztywnym rowerze.
Dzięki.
Nowy Slash, naprawdę sporo się tu zadziało. Ja już na nim jeżdżę od miesiąca. Byłem lekko sceptyczny na zasadzie na co to komu, dlatego że lubiłem nowego Slasha, poprzedniego Slasha, który naprawdę fajnie działał już. Ale przekonano mnie, dlatego że ten, pomimo tego, że jest ciężki, skomplikowany, jeździ po prostu dobrze. High pivot powoduje, że w dół rower jest przyklejony, ale podjeżdża, bo ma stromo pod siodłówką. Dostajemy stery z możliwością zmiany geometrii. Seryjnie mamy 63,5, ale po zmianie misek dostajemy opcję plus minus 1 stopień, jeżeli ktoś potrzebuje. Ale też do tego dostajemy w tym rowerze za pomocą krzywki, mamy małego flip chipa, który pozwala też zmieniać lekko charakterystykę zawieszenia. Tutaj z drugiej strony możecie to zobaczyć. Ten element przesuwamy, ustawia się inaczej tłumik, dzięki temu zmienimy lekko charakterystykę na mniej lub bardziej progresywną. Rower generalnie też, i to też może wiele osób zdziwić, jest cichy. Taki kawał sprzętu, dużo metalu w tej wersji, ale macie specjalne ochraniacze, macie dodatkowe rolki. One nie tylko służą do prowadzenia łańcucha, eliminacji kickbacka, ale też do właśnie wyciszenia roweru. Tak jak widzicie, dodatkowa osłona tutaj, rolki, góra, przód, prowadnica. Rower idzie w dół, jak przyklejony i jest cichy. To jest wersja 8.0 najwyższa. Romek i Bartek mają karbony. Bartek mówi 16,8 kg z kaszkorami gotowe do ścigania. Ten waży około 17. Czy to dużo? W rowerze, który ma 170 skoku jak ten, to w tej chwili standard. Nie przeszkadza, bo fajnie podjeżdża, na zjazdach także nieźle zjeżdża. Nowy Slash, dlaczego zmieniono? Po to, żeby był jeszcze lepszy. To nie jest rower na pewno ultra uniwersalny, bo swoje waży, ale da radę na tym podjeżdżać i bardzo fajnie zjeżdżać. Najkrótsze podsumowanie nowego Slasha. Oczywiście zawieszenie, high pivot, najlepiej podjeżdżający w historii na pewno Treka w porównaniu z innymi high pivotami także konkurencyjny. Nowa geometria, lekko wypłaszczona, ale też podbita podsiodłówka. Plus do tego schowek w ramie, o czym nie wspomniałem, na kabanosy albo rękawiczki, jak ktoś woli.
Rewolucja dla Treka? Tak. Nowe zawieszenie, tak jak w Sessionie. Czy wszystkie rowery wyglądają jak Session? Jeśli spojrzymy na nowego Slasha, tak. Ale musicie spróbować sami, bo jeździ naprawdę troszeczkę inaczej, lepiej.